Masz wiadomość. Co się u Ciebie zawaliło? Coś musisz zbudować od zera. Ale pamiętaj, to miało słaby fundament i to miało się zawalić, bo to na dłuższą metę nie miało sensu, musisz to zrozumieć. Mimo tego, że Ci to boli, mimo tego, że tego nie rozumiesz, kiedyś to zrozumiesz. I ja wiem, teraz Ci będzie ciężko, ale dasz sobie radę. Zbudujesz ten swój nowy świat od zera. Nieważne, co się stało, nieważne, co się posypało. Ty masz siłę. W najbliższym nowiu zasiej sobie nową intencję tego, że chcesz pięknego życia, że zasługujesz na miłość, że potrafisz zbudować swój świat od nowa. I zobaczysz, bo ty tutaj masz potencjał. I odpuść tą przeszłość. Odpuść to miejsce, tą osobę. Zobaczysz, odzyskasz wolność. Ty tam byłaś i tak uwikłana, przywiązana. To nie było dla ciebie. To nie było miejsce, w którym ty miałaś być. Więc odetnij to i zostaw. Zostaw, zakop, zapomnij. Albo nawet nie zapomnij, tylko po prostu schowaj do jakiejś szuflady i jako lekcję wyciąg wnioski i tyle. A no bo widzisz, bo ty przeszłaś piekło. Tam był tylko chaos. I dziękuj Bogu, że udało ci się z tego wyjść, dlatego że tam doprowadziłoby to tylko i wyłącznie do twojej depresji i do twoich fatalnych stanów. To było nagłe, to co się wydarzyło, co? Nie spodziewałaś się. Spodziewałaś. Czasami tak trzeba. Czasami coś musi rypnąć, żebyśmy otworzyli oczy. Doszło do zdrady. To i tak miało się tak skończyć. To nie miało szans na to, żeby to przeżyło i trwało dalej. Widzisz? Nowe miejsce, nowy początek, nowy ty, nowe twoje życie. Zbuduj dom na prawdziwych fundamentach. Tam, gdzie zasługujesz, żeby być. Tam, gdzie będziesz czuć bezpieczeństwo, miłość, wsparcie. To jest to miejsce, na które ty zasługujesz. Nie chaos, nie piekło, nie dramat.